Witamy czytelników portalu internetowego zambrowiacypl. Dzisiaj kolejni goście w cyklu Podziel się swoją pasją zgłosili się do nas sami. Są to bardzo młode, energiczne osoby, które grają świetną muzykę. Zespół Next to the Road. Witam was wszystkich. Tak na początek bardzo bym prosiła, żebyście się przedstawili. Tak, z imienia, nazwiska, ile macie lat?
Adrian Muniewski, mam 16 lat.
Maciek Gaski, 17.
Inga Modelewska, 16 lat.
Mhm.
Rafał Konrad, 17 lat.
Dobrze, i na czym gracie w swoim zespole? Wokal? To na pewno.
Ja jestem wokalistką.
Wokal, okej. Kolega?
Gitara.
Ja na klawiszu.
Okej. Troszkę poszperałam na waszym Facebooku i poczytałam troszkę na wasz temat i fajne słowa tam napisaliście o sobie. Może tak zacytuję, żeby już tak nie mylić. Napisaliście o sobie tak: odmieńcy, młoda krew, twórcy. Powiedzcie mi, co się kryje pod tym hasłem?
Znaczy my jesteśmy administratorami <laughs> we dwoje z Maćkiem.
Mhm.
I jakoś tak staramy się zawsze przyciągnąć uwagę, żeby to nie był taki kolejny zespół, bo w Polsce, nie tylko tutaj w okolicach, ale ogólnie w całej Polsce jest mnóstwo zespołów młodych,
Mhm.
których w skład wchodzą właśnie młode osoby. No i zawsze jakoś trzeba się wyróżnić. Twórcy dlatego, że teraz na razie nie robimy żadnych coverów.
Mhm.
Staramy się tworzyć własne piosenki. No i to tyle.
Okej, a jaką muzykę gracie?
To jest grunge, rock alternatywny.
Jeżeli chodzi o rodzaj.
Ogólnie staramy się mieszać styl, jakoś nie zamykać się w jednym przedziale.
Mhm. I od początku był taki styl w waszym zespole, czy coś zmieniliście w trakcie?
Że to się kształtowało w kształcie, bo każdy z nas słucha innej muzyki, prawda? I to wszystko jakby takim jest połączeniem, takim zlepkiem.
Mhm. A tak sięgając do historii waszego zespołu, to jak to się wszystko zaczęło? Ktoś z was w zespole założył zespół, czy już tej osoby nie ma?
Ja z Maćkiem założyliśmy i tak się ułożyło jakoś, że
Okej. Mhm.
Wtedy nie mieliśmy w ogóle na niczym grać, ale stwierdziliśmy, chodź, przyjdź, spróbujemy. I tak to się zaczęło.
Mhm.
Potem dołączył Rafał.
I od którego roku gracie?
To jakieś 2 lata temu było.
Mhm. A ty się pojawiłaś u nich?
Ja doszłam prawie półtora roku temu, w październiku 2000.
Mhm. Mhm. I jak się dowiedziałaś o zespole?
No, chłopaki dawali ogłoszenie właśnie na Facebooku, że szukają wokalistki, bo poprzednia odeszła.
Mhm. Mhm.
I sama nie zdecydowałabym się na to, szczerze mówiąc, naprawdę. Tylko napisał do mnie kolega, który wtedy jeszcze grał tutaj na gitarze, teraz zmieniła nam się też druga gitara.
Mhm. Mhm.
Napisał do mnie, żebym może przyszła, spróbowała. No i jakoś tak przełamałam się, przyszłam, zaśpiewałam, no i tak dołączyłam.
Okej, a odnosząc się do nazwy waszego zespołu, kto był pomysłodawcą?
Nazw Next to the Road?
No, ja ją wymyśliłem i w sumie nie trzeba szukać jakiegoś głębszego sensu, bo chodzi o to, że jakaś ruchliwa droga, prawda?
Okej. Mhm.
No i po prostu, obok drogi. Jest droga, więc ćwiczymy obok drogi, tak.
Tak, od miejsca prób.
Wielu ludzi szuka jakiegoś głębszego sensu, to w sumie nie ma głębszego sensu.
A czemu w wersji angielskiej, a nie polskiej? Ta nazwa?
Lepiej brzmi jakiś angielski.
Lepiej brzmi.
Angielski jest bardziej melodyjny, tak się wydaje.
Okej, mówiliście, wspomnieliście, że gracie covery, tak? Graliście wcześniej, teraz gracie swoją własną muzykę. Co jest łatwiejsze? Grać covery już znane, czy układać swoją własną?
Chyba trudniej grać covery, ponieważ ludzie znają już oryginały i potem porównują z oryginałem i w ten sposób się oceniają, czy grasz dobrze, czy źle. Jak grasz swoje piosenki, to nie znają ich i można, nawet jak się ktoś pomyli, to nie zwracają na to uwagi.
Mhm. A o czym są wasze piosenki?
Tak.
Teksty piszę ja.
Mhm.
I to ciężko stwierdzić, jaka to jest tematyka dokładnie. Jeżeli ja jestem twórcą, to tworzę te teksty na podstawie swoich uczuć, tego, co przeżywam aktualnie.
Mhm.
To jest tak jakby takie trochę odbicie lustrzane mojego nastroju aktualnego. No i tak.
Chłopaki muszą się podstosować trochę, <laughs> tak, pod tą tematykę.
<laughs>
Okej, a skąd ty takie inspiracje czerpiesz do pisania tych tekstów? Mówisz, że to, co przeżywasz, ale jeszcze coś oprócz tego cię inspiruje? Chłopcy są jakimś wsparciem w tych tekstach, czy całkowicie sama oni tylko przychodzą, ty mówisz, że ma być tak i taki tekst gramy?
Nie, to jest taki podział, że ja piszę tekst, on sobie czeka na aktualną muzykę, na jakąś odpowiednią.
Mhm. Aha. Mhm.
Jak zostanie napisana muzyka, to potem ja dobieram tekst, tak według nastroju tej piosenki i jakoś to zawsze tak się układa.
Okej, a muzykę piszecie wspólnie, czy ktoś z was jest współpomysłodawcą?
Wspólnie, wspólnie.
Wspólnie piszecie muzykę. A jak często się spotykacie na próbach?
2 razy w tygodniu najczęściej.
2 razy w tygodniu gracie ze sobą.
Tak, piątek, sobota.
Okej, i długo trwa próba?
Po 2-3 godziny.
Mhm.
No, coś koło tego.
A koncertowaliście już gdzieś w jakichś miejscowościach?
Tak, średnio koncertujemy raz, 2 razy w miesiącu.
Mhm.
Ostatni raz na przykład w Zambrowie graliśmy w styczniu, aczkolwiek od tamtego czasu graliśmy w Warszawie, w Wysokim Mazowiecku, w Bielsku Podlaskim.
Mhm.
Ogólnie jeździmy.
I jak przyjmuje was publiczność na koncertach?
To jest różnie, to zależy jaka jest publiczność. I na przykład graliśmy w Łomży, było dużo młodych osób, więc inaczej odbierały niż na przykład w Bielsku Podlaskim, gdzie jest taki pub, gdzie było dużo takich starych punków, gdzie też inaczej, zawsze inaczej przyjmują, prawda?
Mhm.
Inaczej się trzeba zachować.
Mhm. A jakie są wasze emocje podczas koncertu? Stresujecie się, czy raczej tak wchodzicie na luzie, gramy swoją muzykę, wiemy, o co chodzi?
Znaczy na przykład zawsze się stresuję, ale jak już wejdę, to już tak, o już fajna atmosfera, można się uśmiechnąć i wyluzować.
Mhm. Mhm. A ty, jako wokalistka?
Tak, to jest zawsze, to jest, ja właśnie jestem świadoma tego, że będąc tak na samym wierzchu, że tak powiem,
Mhm, mhm. No tak.
<laughs> Wokalista ma gorzej.
Będąc tak, dokładnie.
<laughs>
To mam trochę tak najgorzej jakby. I też ja się zawsze stresuję, naprawdę. Strasznie się stresuję. Ale to jest tak mniej więcej właśnie jak Maciek powiedział, że już jak się wychodzi na scenę, to te pierwsze dwa kawałki, to się tak wszystko już rozładowuje. Potem jest już tak lżej naprawdę i to są takie fajne emocje z tego koncertu.
Mhm. A myśleliście o nagraniu własnej płyty? Czy już może macie jakąś płytę? Czy jeszcze nie? Czy jesteście może w trakcie czegoś przygotowywania?
To znaczy teraz można znaleźć dwie nasze piosenki na YouTube, na naszym kanale.
Mhm. Mhm.
Dwie tylko dlatego, że właśnie wszystko nagrywaliśmy tak naprawdę sami w domu u Rafała.
Mhm.
Chłopaki nad tym długo pracowali. No wszystko naprawdę było pisane samemu. I to jest dużo czasu i to nie jest też łatwe.
Nie jest.
A płyta to nie wiem, <laughs> może kiedyś.
Czasem, tak?
Tak.
<laughs> Słuchajcie, bo teraz jest taka duża moda na te programy telewizyjne, które wyszukują właśnie młodych talentów. Czy wy planujecie może spróbować swoich sił właśnie w którymś z programów? Typowo takim muzycznym?
Mieliśmy w planach do Must Be The Music jechać na casting w Warszawie na tą edycję, co będzie, ale no tak się złożyło, że nie pojechaliśmy.
Mhm. A czemu?
Za późno zaczęliśmy planować. Właśnie myślimy, żeby w przyszłym roku po prostu już się zebrać i...
Aha, za późno. Mhm.
Bardziej dopracować to wszystko i
Mhm.
Aha, czyli chcecie po prostu zebrać siłę, tak, i spróbować w następnym roku.
Tak, żeby wszystko było na tip-top.
Tak, jeszcze dopracować to wszystko, bo to jest taka odpowiedzialność, jak się idzie do takiego programu, no to trzeba być świadomym, że to już ogląda dużo ludzi.
Mhm.
To nie jest tak, że jak będzie jakaś wpadka czy coś takiego, to że to tak przejdzie, prawda? Tylko no, trzeba już być bardzo dobrze przygotowanym.
Słuchajcie, mamy jeszcze trochę czasu poza tym, bo zawsze jak nawet jakiś zimek, jakiś festiwal, to zawsze jesteśmy najmłodsi. Zawsze, więc mamy jeszcze trochę czasu.
Mhm. No dokładnie, jesteście bardzo młodzi. <laughs> Okej, a gdzieś obecnie macie jakieś koncerty już takie zatwierdzone, gdzie na przykład publiczność mogłaby pójść was posłuchać?
Tak, gramy 27. W piątek zakończenie roku szkolnego w Dminach koło Giżycka, w takim pubie. I 2 dni później w niedzielę gramy prawdopodobnie w Ostrowie Mazowieckim.
Mhm. Aha, czyli troszeczkę już
Tak, a jak
Tak.
koncertów macie.
ktoś tutaj bliżej, to będzie zlot motocyklowy w Czerwonym Borze.
W Czerwonym Borze w lipcu.
I którego? W lipcu, tak? A którego? Lipca? Wiecie?
12 chyba?
Czy 13, nie wiem.
12 albo 13.
Okej, to się dowiemy. <laughs> Będziemy was śledzić.
na Facebooku
Okej, a takie bliższe informacje to was można tak na Facebooku znaleźć? Macie jakąś stronę internetową własną?
Tak.
Czy jeszcze?
Znaczy mamy konto na stronę na Facebooku i mamy nasz kanał na YouTube.
Mhm. Okej.
Posłuchajcie, to już nie będę Was dłużej męczyć. Jeżeli pozwolicie, to jako w ramach tego, że tutaj się spotkaliśmy i akurat w Waszym studiu, bo to jest tak, Wasze studio i tutaj macie, obywacie próbę, tak?
Tak.
To chcielibyśmy bardzo, żebyście dla nas jakiś Wasz ulubiony utwór, bądź nie wiem, jakiś nowy, którego jeszcze nikt nie słyszał, żebyście dla nas zagrali. Także zapraszam, jeżeli możecie się tak powolutku przygotować. Zapraszamy Państwa do przeniesienia się na kilka chwil w świat muzyki tych młodych ludzi, bardzo energetycznych, fajnych. Także zapraszam Państwa na taki mini koncert zespołu Next to the Road. Proszę bardzo.
O, proszę Państwa, naprawdę duże emocje. Powiem szczerze, że jeszcze nie byłam na takim mini koncercie. Super, naprawdę ja tego rodzaju muzykę słucham, więc podziwiam Was bardzo. Zapomniałam Was zapytać jeszcze jedną rzecz. Skąd Wy nauczyliście się tak grać? Powiedzcie. Zacznijmy od gitarzysty.
Ja chodziłem trochę na lekcje do pana Sokołowskiego.
Mhm. W Zambrowie, tak?
Tak, w Zambrowie, tak.
Mhm.
No i dużo, dużo samego, tak naprawdę trzeba siedzieć i pracować, prawda, żeby być sumiennym i ćwiczyć.
A długo? Długo ćwiczysz?
Czy długo ćwiczę? 3 lata.
3 lata, no to już sporo. Okej, perkusista.
No można powiedzieć, że też tam sam się praktycznie nauczyłem, tylko na początku chodziłem na orkiestrę tak przez jakieś pół roku i coś tam, jakieś tam podstawy się nauczyłem, ale resztę sam.
Mhm. Sam. I długo, długo sam już ćwiczysz?
No, tak jak zaczęliśmy, tak jak zespół założyliśmy, wcześniej nic praktycznie nie grałem.
Czyli tak samo.
No.
Aha, klawiszowiec.
Ja skończyłem szkołę muzyczną.
Jako jedyny.
Aha, <laughs> czyli masz te podstawy, okej.
Tak.
Tak. No i sam gram teraz.
Mhm. I długo sam grasz?
To znaczy, szkołę muzyczną skończyłem ponad 3 lata temu.
Mhm.
No i później miałem rok przerwy i dalej sam gram.
Mhm. A w takiej małej kobietce, szczupłutkiej, skąd taki głos?
No nie wiem, jak mam, nigdy nie wiem, jak mam odpowiadać na takie pytania, naprawdę.
Dar. <laughs> Masz dar po prostu, tak?
Dziękuję bardzo.
<laughs> Nie, super, super, naprawdę super. Taki jeszcze mały apel od zespołu. Poszukajcie basisty, tak?
Tak.
Więc osoby, które gdzieś tam są, sobie grają w zaciszu własnego domu, zapraszamy serdecznie. Można się zgłosić do zespołu poprzez Facebooka, tak? Można wyznać.
Tak.
Poprzez Facebooka, także serdecznie zapraszamy. Ja Wam bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Super. I liczę na to, że jeszcze gdzieś Was usłyszę, a na pewno Wam życzę powodzenia, żeby może w Must Be The Music, jeżeli ewentualnie wystartujecie, bądź w każdym innym programie, to życzę Wam powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Wam bardzo. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.